Sprawa siedemnastoletniej Sylwii C Z z Inowrocławia przez lata pozostawała tajemnicą. Dziewczyna zniknęła we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdy miała iść na festyn, ale nigdy na niego nie dotarła. Poszukiwania prowadzone w całej Europie nie przyniosły efektu, nie było żadnych wiarygodnych tropów, a w dwa tysiące dziewiątym roku sporządzono nawet portret z progresją wiekową. Dopiero czternaście lat później, w dwa tysiące jedenastym roku, nastąpił przełom. Policja dostała anonimowy list wskazujący sprawców, Przemysława K., znajomego Sylwii, i jego wujka Dariusza Esz. Obaj przyznali, że dziewczyna nie żyje i wskazali miejsce ukrycia ciała. Sylwię uduszono sznurem, a jej zwłoki zakopano na terenie dawnych ogródków działkowych. Z zeznań wynikało, że gdy Sylwia odmówiła kontaktu intymnego, Przemysław K. wpadł w szał i ją udusił, a wujek pomagał ukryć ciało. Ostatecznie Dariusz Esz uniknął kary z powodu przedawnienia, natomiast Przemysław K. został skazany na piętnaście lat więzienia. Kim był autor anonimowego listu, do dziś pozostaje tajemnicą.